Cmentarze, pamięć przodków, zapisana historia i pierwszy listopad, dzień, kiedy wspominamy zmarłych, dzień, kiedy wspominamy tych, którzy odeszli, i dzień zadumy, dzień re- refleksji. Ale tak naprawdę skąd się to wzięło? Dlaczego ta pamięć, to podtrzymywanie nadal funkcjonuje przez setki lat funkcjonowania społeczeństwa, funkcjonowania narodów? Pierwszy listopad nazywany świętem zmarłych, mylnie nazywany świętem zmarłych, ponieważ jest to dzień obecnie wszystkich świętych, wywodzący się bezpośrednio z chrześcijańskiego święta wszystkich męczenników, pierwotnie obchodzonego w maju. Dopiero od dziewiątego wieku naszej ery Dzień męczenników, nazywany później Dniem Wszystkich Świętych Kościoła Katolickiego, został właśnie ustanowiony pierwszego listopada. Jednak dzień, ten dzień związany jest jeszcze z wcześniejszą tradycją, jeszcze przedchrześcijańską. Najbardziej znana nazwa dziady, wspominanie zmarłych, obcowanie z duchami przodków. I to właśnie chcielibyśmy dzisiaj króciutko przybliżyć i opisać. Jak wyglądały obyczaje przed nadejściem chrześcijaństwa? Również były cmentarze, również rodziny odwiedzały miejsca spoczynku przodków. Odbywało się to z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada i między innymi rozpalano ogniska w drodze na cmentarz na rozstajach dróg, aby dusze, błądzące dusze mogły trafić do miejsca, gdzie można się ogrzać, do miejsca, gdzie można spotkać się z rodziną. Podobnie zapalano ognie w pobliżu grobów, na cmentarzach. Do dzisiaj jest pogłos tego obyczaju w postaci zapalania zniczy na grobach. Dawniej przynoszono ze sobą Pożywienie, napoje. Nazywało się to obiatą. Spożywano to wszystko na grobach przodków. Obyczaj ten, zwany popularnie dziadami, był obchodzony tak regularnie, tak bardzo zakorzenił się w tradycji całego słowiańskiego państwa, całego słowiańskiego ludu, że nawet po przyjęciu chrześcijaństwa przeniesiono nowy zwyczaj, Dzień Wszystkich Świętych, właśnie na pierwszego listopada, kiedy było to obchodzone wcześniej w maju. Mylona nazwa Dzień Wszystkich Świętych, a Święto Zmarłych również jest związane właśnie z tymi obchodami wcześniejszymi, ponieważ Święto Zmarłych to jest dzień drugiego listopada, dzień zaduszny, który również po przyjęciu chrześcijaństwa na tych ziemiach został zaadaptowany przez Kościół katolicki jako dzień zaduszny, dzień odmawiania modłów za dusze, które odeszły. Dawniej Święto Zmarłych. Cmentarz to miejsce pamięci, miejsce, gdzie spoczywają nasi przodkowie, nasi bliscy, ale również jest to miejsce, które łączy przeszłość z teraźniejszością. Jest to miejsce zapisu wydarzeń, często tragicznych, często zapisu zwykłych wydarzeń, które łączą się na nasze dzieje. Jeśli chodzi o tragiczną kartę, jest to chyba najlepsze miejsce, które można pokazać. Grób, w którym są pochowani ci, którzy zostali zamordowani dzień przed wyzwoleniem miasta dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Niemcy przed opuszczeniem miasta wymordowali osiemdziesiąt osób w sierpeckim więzieniu. Większość tych osób jest nieznanych i właśnie tutaj spoczywają.
Na wprost tego grobu, przysłonięty już innym grobem, co też jest wyznacznikiem przeszłości, wyznacznikiem historii i biegnącego czasu. Monument oficera rosyjskiego, który zginął w okolicznościach do dziś do, tak, do, tak naprawdę nieznanych, niewyjaśnionych. Jest kilka wersji jego śmierci, że grał w rosyjską ruletkę, że strzelal, strzelali oficerowie rosyjscy z nudów do monety, którą akurat właśnie ten oficer trzymał w ręku, no i został postrzelony. Inna wersja, że popełnił samobójstwo z powodu nieszczęśliwej miłości. I tutaj warto nadmienić, że sierpecki cmentarz był miejscem, w którym łączyły się trzy religie dawniej. Była część katolicka, część ewangelicka i właśnie część prawosławna, w której w tym momencie się znajdujemy i z której zostały tylko dwa groby. Jeden z przykładów, jak cmentarz, jak nekropolia może być świadectwem mijającego, mijającego czasu, pewnych zmian, pewnych wydarzeń. Miejsce spoczynku milicjantów, którzy polegli w starciu z grupą partyzantów antykomunistycznych i dołożona później tablica poświęcona również milicjantom i funkcjonariuszom Urzędu Bezpieczeństwa, którzy, jak to jest ujęte na tym, na tej tablicy, zginęli o utrwalanie, w walce o utrwalanie władzy ludowej. Jest to cmentarz. Miejsce, gdzie nie ma miejsca na podziały ideologiczne, na rozpatrywanie, kto był dobry, a kto był zły. Po prostu miejsce, gdzie, nie ukrywajmy, każdy kiedyś trafi. Kolejny przykład zapisu historycznego, jaki właściwie każdy cmentarz kryje w sobie. Franciszek Łazowski. Lakoniczna informacja. Zginął śmiercią tragiczną na posterunku wierny ideom P S L, Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Ta lakoniczna informacja kryje w sobie dużo głębszą treść. Franciszek Łazowski został zakatowany przez funkcjonariuszy U B, bity, kopany, z rozbitą czaszką zostawiony na drodze, na ulicy. Jego pogrzeb zgromadził tysiące osób. Nie była to manifestacja y, przeciwko władzy komunistycznej. Nie było okrzyków, nie było jakichś starć, ale sam udział kilku tysięcy osób też jest zapisem historycznym pewnych wydarzeń. Dzisiaj po prostu tablica na cmentarzu. Ponad dwadzieścia lat temu, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery lata temu, ten pomnik w takiej formie nie mógł się znajdować na tym cmentarzu. Pomnik poświęcony tym, którzy zginęli w Katyniu. O tym się nie mówiło, to nie istniało. W chwili obecnej na jednym cmentarzu spoczywają ci, którzy zginęli w Katyniu. Dalej ci, którzy popierali władzę, która o Katyniu zabraniała mówić. Cmentarze. Cmentarze zakładane były w pewnym oddaleniu od miejsca, gdzie mieszkali ludzie. Choć nie zawsze. Jeśli kościół znajdował się przykładowo w centrum miasta, cmentarze były tworzone przy kościele. Tak było też w Sierpcu. Przy kościele dzisiejszym, farnym, tak zwanym, czyli kościele pod wezwaniem świętych Wita, Modesta i Krescencji, cmentarz był usytuowany przy nieistniejącym już obecnie kościele pod wezwaniem świętego Wawrzyńca przy dzisiejszej ulicy Świętego Wawrzyńca. Ciała spoczywają w wielu przypadkach tam do tej pory. Cmentarz ewangelicki usytuowany również był w, bar- w niedużej odległości od cmentarza farnego. Z czasem w tym miejscu, w którym teraz stoję, rozpoczęto pochówek.
Wprawdzie z dawnych obyczajów wiele nie zostało. Zdecydowanie nie spożywa się teraz pokarmów na grobach przodków. Jednak zapalanie zniczy pierwszego listopada to właśnie echo dawnych przedchrześcijańskich obyczajów rozpalania ognisk, zapalania światełek, do których miały zdążać dusze zmarłych przodków.